Dzień dobry, moi drodzy. Ci, którzy kiedykolwiek zdawali jakieś ustne egzaminy, zapewne pamiętają doskonale takie sytuacje. Stoimy wszyscy na korytarzu przed wejściem do gabinetu egzaminatora, gdzie no groźny profesor będzie nas odpytywał z tego, co wkuliśmy na pamięć. Jeżeli mieliśmy do wkucia na przykład dwie grube cegły plus 5 cieńszych lektur, no to było tego sporo naprawdę i trudno było no, zapamiętać wszystko. No więc stoimy sobie tak przed tym gabinetem, po kolei są wzywani nasi koledzy, wychodzą, no i zaczyna się. Pytał Julkę, spytał, w ilu trumnach pochowano Tutenchamona na przykład. Co? Takie pierdoły wypytuje, takie szczegóły. Jezu, ja nic nie umiem, w ogóle się tego nie uczyłem. Zaczyna się panika. Ale kto ją zaczyna? No właśnie ci, którzy taką atmosferę zasiewają samą intonacją, samym tonem. Jak mówią, co się tam dzieje, z czego on to pyta, z jakichś tam szczegółów, prawda? Zaczynamy mieć wątpliwości, czy w ogóle się przygotowaliśmy. No, niektórzy bywali i bywają nadal tacy, którzy idą zupełnie nieprzygotowani na egzamin, albo z tych, powiedzmy, 1000 iluś tam stron, które trzeba było się nauczyć, opanowali najwyżej 10 i czasami im się udaje zdać, bo trafią w te pytania, akurat profesor ich zapyta o to, a nie o coś innego. No i oczywiście jest cała masa tych, którzy umieją powiedzmy 80% i niestety profesor ich zapyta z tych 20%, których nie umieją. Z tym, że no tak może być, ale może też być, jeżeli umiesz te 80%, to profesor, widząc, że jesteś człowiekiem no, niegłupim, który coś tam jednak umie i ogólnie się orientuje, no to ci powie, że te 20% tej twojej niewiedzy, no to sobie doczytasz, no to jest spokojny o to, bo jednak ten zrąb ogólny tej wiedzy posiadasz. Ale jeżeli przed tym egzaminem, no właśnie tak się może okazać, ale jeżeli przed tym egzaminem stoisz czy siedzisz i czekasz jak na szpilkach, a kolega obok ci mówi, Boże, a ja jeszcze tego nie umiem. I nagle sobie zdajesz sprawę, że no trochę umiem, ale czy ja ten temat akurat też dokładnie umiem? I zaczynasz mieć wątpliwości. Wchodzisz jak galareta do tego gabinetu przez właśnie takich panikarzy.
I jaka tu jest sytuacja? Tu mamy do czynienia po prostu z idiotami, którzy myślą, że jak tak zagadają coś, to nie wiem, zaistnieją. No chyba o to chodzi, żeby zaistnieć w grupie, że ja jestem ten, co wie, co umie przewidzieć, co ten profesor, jak ten profesor będzie nas krzywdził, prawda, tymi pytaniami okrutnymi, prawda? I no, tacy ludzie cały czas istnieją i niestety widzimy ich teraz, no właśnie w tej sytuacji wojennej. Ponieważ wiemy, oczywiście są ruskie trolle, czyli po prostu celowa dezinformacja, są agenci, są tacy, którzy mają no, poglądy po prostu takie prorosyjskie, co w obecnej sytuacji jest jakieś zupełnie niezrozumiałe. Są agenci wpływu i są po prostu zwyczajni idioci, którzy straszą. O, Ruscy jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa. Ruscy zaraz tu wejdą, przecież tu jest zaraz Kaliningrad, więc tutaj na Suwalszczyznę to od razu wchodzą i do Białegostoku w pół dnia. Prawda? I takie głosy można nie tylko usłyszeć, ale przeczytać. Jeżeli to coś takiego wypisują dziennikarze, to już jest w ogóle jakaś tragedia. Po co? Co to właściwie daje? To, że będziemy się tylko bardziej bać, czyli co mamy zrobić? Właściwie już mamy stać i dygotać, zacząć dygotać, prawda? No to nic nie daje. Także to jest, także jak przyjdą, to przyjdą, ale miejmy nadzieję, że nie przyjdą i po prostu musimy wierzyć w to, że dobro zwycięża i musi zwyciężyć. No nie możemy mieć tutaj ani cienia wątpliwości. Może nie tak szybko, jakby generał Skrzypczak chciał, czy też jak nam tu obiecuje, ale jednak ostatecznie to dobro musi zwyciężyć. To nie możemy mieć co do tego cienia wątpliwości, więc tutaj właśnie takie straszenie, co to będzie, bo zaraz nam wejdą albo zrzucą bombę atomową. No to jak zrzucą, to zginiemy. No co tu dużo gadać, no to nie poradzimy na to nic. Także, moi drodzy, nie siejmy paniki, nie wymądrzajmy się, żeby tylko zaistnieć, bo to kompletnie niczemu nie służy. No, jeżeli służy, to tylko Putinowi. Inna sprawa, tak przy okazji, jeżeli już przygotowujemy się do czegoś, to, moi drodzy, gdzie są jakieś szkolenia zachowań w obliczu zagrożenia? Czy szkoły już przeprowadzają na przykład, albo zakłady pracy, czy biura przeprowadzają symulację zejścia do schronu, zejścia do piwnicy, czy ludzie wiedzą, jak się zachować, no właśnie, na przykład w razie, nie daj Boże, wybuchu nuklearnego. Takie procedury istnieją, takie procedury były były uczone, były trenowane właśnie w Ameryce w latach 60., ale i później, i podejrzewam, że i do dzisiaj takie alarmy się przeprowadza, no po prostu, żeby być przygotowanym. Także jeżeli możemy się przygotować, oczywiście przygotowujmy się, ale nie siejmy paniki w imię tego, żeby tylko się powymądrzać, żeby powiedzieć, o, ja coś tam wiem, ja albo wiem, mam dostęp do tajnej wiedzy, albo jestem takim genialny, że przewiduję wszystko, prawda? Nie siejmy paniki, dbajmy o nasze morale. A na razie sława Ukrainie.